Max był chłopcem, który zawsze się spieszył. Jego życie przypominało nieustającą gonitwę. Każdego dnia wstawał bardzo wcześnie, by zdążyć na poranną lekcję, a potem dzień mijał mu między szkołą, zadaniami domowymi, zajęciami dodatkowymi i treningami sportowymi. Rzadko miał czas na zabawę czy rozmowy z kolegami. Nawet gdy był wśród nich, wydawał się nieobecny, zapatrzony w myśli o kolejnych obowiązkach. Jego rodzice często mówili mu, że powinien zwolnić i cieszyć się chwilą, ale Max powtarzał sobie: jeszcze tylko to, jeszcze tylko tamto, potem odpocznę. Pewnego chłodnego jesiennego popołudnia, gdy wracał do domu po długim dniu pełnym zajęć, jego noga potknęła się o coś twardego, ukrytego pod warstwą suchych liści. Max zatrzymał się i spojrzał w dół. Na ziemi leżał kamień, który od razu przykuł jego uwagę. Był niewielki, ale emanował niezwykłym światłem, mieniąc się wszystkimi kolorami tęczy. Jego powierzchnia była gładka i lekko ciepła, jakby skrywała w sobie magię. Zaskoczony i zaciekawiony, Max schylił się i podniósł kamień. W dłoni poczuł delikatne mrowienie, a w jego sercu pojawiło się ciepło, którego dawno nie znał. To uczucie sprawiło, że po raz pierwszy od bardzo dawna przystanął i spojrzał na świat dookoła uważniej. Zobaczył, jak złote liście tańczą na wietrze, usłyszał śpiew ptaków i zapach pieczonych jabłek z pobliskiego domu. To wszystko do tej pory zdawało się mu umykać, zasłonięte przez natłok obowiązków i pośpiechu. Max poczuł, że ten mały, magiczny kamień może coś zmienić. Nie tylko jego dzień, ale całe jego życie. Od tego momentu zaczął dostrzegać drobne cuda wokół siebie. Uśmiech sąsiadki, która zawsze pomagała starszym osobom, ciepło promieni słonecznych przebijających się przez chmury, a nawet delikatne trzepotanie skrzydeł motyla. Choć wciąż miał wiele zadań i obowiązków, to właśnie wtedy zrozumiał, że świat nie musi być tylko miejscem szybkiego biegu, ale może być również pełen piękna i życzliwości. Max schował kamień do kieszeni i ruszył dalej, ale tym razem z nowym spojrzeniem, uważniejszym i bardziej otwartym na to, co go otacza. Nie wiedział jeszcze, że to odkrycie zapoczątkuje jego niezwykłą przygodę, która nauczy go, jak wielką moc ma jeden prosty gest życzliwości. Kiedy Max wrócił do domu, położył kamień na biurku w swoim pokoju. Pokój był zwyczajny. Półki pełne książek, plakat ulubionej drużyny piłkarskiej na ścianie i zdjęcia rodziny w ramkach. Ale ten mały kamień od razu przyciągnął uwagę, jakby rozświetlał wszystko wokół siebie.
Gdy zapadł zmierzch i w pokoju zapaliła się lampka nocna, Max zauważył coś niezwykłego. Na powierzchni kamienia pojawił się delikatny, złoty napis, który stopniowo rozjaśniał się i tworzył wyraźne słowa: Prawdziwa życzliwość zmienia świat. Max przecierał oczy z niedowierzaniem, ale napis pozostawał widoczny. Zafascynowany sięgnął po kamień i dotknął go palcem. W tej chwili ciepłe światło rozlało się po całym pokoju, a chłopiec usłyszał w myślach cichy, kojący głos, który mówił: Gdy okażesz komuś prawdziwą życzliwość, kamień pokaże ci jej moc i przemieni twoje życie. Max poczuł, jak serce bije mu szybciej. To było jak tajemnicze wezwanie do działania, ale zarazem obietnica czegoś niezwykłego. Zastanawiał się, czy to tylko sen lub jego wyobraźnia, ale coś w głębi serca podpowiadało mu, że musi spróbować. Następnego dnia, choć miał zaplanowanych wiele zajęć, Max postanowił, że znajdzie sposób, by uczynić coś dobrego dla innych. Z kamieniem schowanym głęboko w kieszeni wyszedł na podwórko z nadzieją, że spełni swoją pierwszą życzliwą obietnicę. Nie wiedział wtedy, że każdy gest, każda drobna pomoc będzie miała swoją magię, że dzięki temu małemu kamieniowi zobaczy świat w nowy sposób i zrozumie, jak wiele może zmienić nawet najmniejsza życzliwość. Następnego ranka Max obudził się z lekkim podekscytowaniem, ale też z nutką niepewności. Kamień, który znalazł, leżał na jego biurku, jakby czekał na to, co zrobi dalej. Wiedział, że to nie jest zwykły przedmiot. Coś w jego ciepłym blasku zdawało się mówić: zrób pierwszy krok. W drodze do parku, gdzie często spędzał czas z przyjaciółmi, zauważył starszego pana, który z trudem niósł ciężką torbę pełną zakupów. Mężczyzna marszczył czoło, walcząc z siłą własnych mięśni. Max przez moment zawahał się. Zazwyczaj spieszył się, nie lubił przerywać swoich planów, ale kamień w jego kieszeni zdawał się nagle mocniej pulsować, jakby dawał znak. Chłopiec podszedł więc do pana i delikatnie zapytał: czy mogę pomóc? Staruszek spojrzał na niego z wdzięcznością, a na jego twarzy pojawił się serdeczny uśmiech. Bardzo chętnie, młody człowieku, odpowiedział. Razem powoli poszli w stronę domu pana Henryka, a Max czuł, jak w jego sercu rośnie ciepło i radość. Gdy odłożyli torbę, kamień w kieszeni Maxa rozbłysnął jasnym światłem. Chłopiec poczuł, jak coś delikatnego, a zarazem potężnego rozlewa się po całym ciele.
To była magia życzliwości, która zaczynała działać. Max zrozumiał, że to, co zrobił, nie było zwykłym gestem, ale czymś znacznie większym. Resztę dnia spędził inaczej. Zaczął zauważać uśmiechy ludzi na ulicy, cieplejsze spojrzenia i drobne przejawy dobroci, które wcześniej mu umykały. Zrozumiał, że jeden drobny gest potrafi rozjaśnić nie tylko czyjś dzień, ale także jego własne życie. Od tego momentu postanowił, że będzie szukał okazji, by być życzliwym. Nie z obowiązku, lecz z serca. Max szybko zorientował się, że kamień nie jest zwykłym przedmiotem. Był czymś znacznie więcej. Każdego dnia dawał mu impuls, by zauważyć coś, co wcześniej wydawało się zwyczajne, a teraz nabierało nowego znaczenia. Podróż Maxa przez świat życzliwości zaczęła się od małych, codziennych gestów, uśmiechu do nieznajomego, pomocy koleżance w noszeniu ciężkiego tornistra czy złożenia miłych słów na kartce dla nauczycielki. Z czasem Max zaczął dostrzegać, że życzliwość ma różne oblicza. Czasem to były wielkie gesty, jak pomoc sąsiadowi po wypadku, a innym razem drobne akty, przytrzymanie drzwi, podzielenie się jabłkiem czy szczere dziękuję. Kamień pulsował coraz jaśniej, a chłopiec czuł, jak jego serce staje się lżejsze i pełne radości. Podczas jednej z takich chwil Max spotkał grupę dzieci, które kłóciły się o piłkę. Zamiast się przyłączyć, zaproponował, by wspólnie wymyślili nową grę, gdzie każdy będzie miał szansę się bawić i być docenionym. Dzieci z początku były sceptyczne, ale z czasem zaczęły się śmiać i bawić. Max poczuł wtedy, jak kamień w jego kieszeni rozświetla się intensywnym, ciepłym światłem. To była nagroda za jego cierpliwość i pomysłowość. Max zrozumiał, że świat może być piękniejszy, jeśli każdy postara się być życzliwy. Nie tylko wobec innych, ale też wobec siebie samego. Kamień stał się symbolem jego nowej drogi. Drogą pełną dobra, które rozprzestrzenia się jak promienie słońca. Pewnego dnia Max stanął przed wyzwaniem, które wystawiło na próbę jego nowo odkrytą życzliwość. W szkole pojawił się nowy uczeń, Tomek, który był cichy, nieśmiały i miał trudności z nawiązaniem kontaktu z innymi dziećmi. Wiele osób go unikało albo śmiało się z jego niezdarnych prób nawiązania rozmowy.
Max widział to i czuł, jak serce mu się ściska. Przez chwilę zastanawiał się, czy w ogóle powinien się mieszać. Mógł przecież zignorować sytuację, tak jak robiła większość, i skupić się na własnych sprawach. Jednak kamień w jego kieszeni zaczął mocno pulsować, jakby przypominając mu o tym, czego się nauczył. Postanowił podejść do Tomka. Nie było to łatwe. Max sam czasem bał się odrzucenia. Z trudem zaczął rozmowę, pytając o jego ulubione gry i książki. Ku jego zaskoczeniu Tomek zaczął się uśmiechać i powoli otwierać. Z czasem Max zauważył, że dzięki tej decyzji obaj zyskali nowego przyjaciela. Ta sytuacja nauczyła Maxa, że prawdziwa życzliwość wymaga odwagi, że czasem trzeba zrobić krok naprzód, nawet jeśli się boimy. Kamień znów rozbłysnął, a chłopiec poczuł, że jest gotów stawić czoła kolejnym wyzwaniom. Max szybko odkrył, że nie trzeba wielkich czynów, aby zmieniać świat na lepsze. Każdy, nawet najdrobniejszy gest życzliwości miał swoją wagę i moc. Pewnego pochmurnego popołudnia, kiedy padał lekki deszcz, Max zauważył na przystanku autobusowym małą dziewczynkę, która zapomniała parasola i stała moknąc. Bez chwili wahania podzielił się z nią swoim, a ich uśmiechy rozjaśniły szary dzień. Podczas spacerów po okolicy Max coraz częściej widział, jak drobne akty dobroci łączą ludzi. Sąsiadka, która zostawiła ciasto dla chorego kolegi, dzieci, które wspólnie sprzątały plac zabaw, młody chłopak, który pomagał starszej pani nieść zakupy. Wszystko to było jak część niewidzialnej sieci, którą Max zaczął dostrzegać i w której sam odgrywał ważną rolę. Kamień, który miał zawsze przy sobie, mienił się coraz jaśniej. Jego blask stawał się symbolem nadziei i dobra, które roztaczało się wokół chłopca. Max czuł, że każda jego życzliwa decyzja rozprzestrzenia się niczym światło, które potrafi rozświetlić nawet najciemniejsze zakamarki. Zrozumiał też, że życzliwość nie wymaga wiele. Wystarczy otwarte serce, chęć pomocy i uśmiech, by czyjś dzień stał się lepszy. Dzięki temu świat Maxa powoli zmieniał się na lepsze, a on sam stawał się coraz szczęśliwszym chłopcem. Z czasem Max zauważył, że kamień, który kiedyś znalazł w parku, nie świeci już tak jasno jak na początku, ale to nie znaczyło, że jego moc zniknęła. Wręcz przeciwnie, Max zrozumiał, że prawdziwa siła życzliwości tkwi w nim samym, w jego sercu i codziennych wyborach.
Każdego dnia starał się pamiętać, że dobroć nie jest czymś wielkim i skomplikowanym, lecz czymś prostym: uśmiechem, pomocą, słowem otuchy, czy po prostu byciem obecnym dla innych. Kamień był dla niego przypomnieniem tej prawdy, symbolem magii, która jest w każdym z nas. Max często siadał na ławeczce w parku, patrząc na świat wokół siebie. Widząc, jak ludzie się uśmiechają, pomagają sobie i dzielą radością. Czuł się szczęśliwy i spełniony. Wiedział, że choć kamień znalazł przypadkiem, to prawdziwy skarb odnalazł w sobie. Jego historia rozniosła się po całym miasteczku, a inni zaczęli dostrzegać, jak ważne są drobne gesty życzliwości. Max został dla nich inspiracją, przykładem, że każdy, nawet najmłodszy, może zmieniać świat na lepsze. I tak, choć magiczny kamień z czasem stracił swój blask, magia życzliwości rozbłysła jaśniej niż kiedykolwiek, nie tylko w sercu Maxa, ale w sercach wszystkich, którzy postanowili iść jego śladem.